Bardzo się cieszę, że się widzimy, że postanowiliście poświęcić to majówkowe popołudnie, wczesny wieczór, żeby się z nami spotkać. Każdemu z Państwa bardzo za to dziękuję. Zacznę od tego, że bardzo się cieszę, że dzisiaj do mojej kampanii dołączył Łukasz Rzepecki, bo jest to człowiek, którego zapamiętałem sprzed wielu lat w polityce, bo został posłem w 2015 roku. Niestety z PiS-u, miał wtedy 23 lata. Każdy w młodości robi błędy, można czasem takie błędy wybaczać oczywiście. Natomiast to był człowiek, który w wieku 24 lat stwierdził, już będąc posłem, u progu swojej kariery wyborczej, że nie poszedł do polityki po to, żeby głosować za podnoszeniem podatków. I wbrew Jarosławowi Kaczyńskiemu głosował przeciwko podwyższeniu opłaty paliwowej. To był jego koniec w PiSie i tyle z tej wielkiej kariery. Wtedy wziął go Kukiz. Słucham? Niech pan nie przesadza. Potem poszedł do Kukiza. No i znowu nie wyszło, bo Kukiz wymyślił, żeby w 19 roku startować z PSL-em. I wtedy Łukasz Rzepecki powiedział, nie no, bez przesady z PSL-u startować nie będę i zrezygnował z jedynki. Więc to były dwie bardzo ważne decyzje pokazujące, że idea jest dla niego ważniejsza niż jakaś doraźna kariera polityczna i takich ludzi właśnie potrzebujemy, dlatego bardzo się cieszę za wsparcie od Łukasza Rzepeckiego. Jesteśmy w tej trasie już od początku września, ponad 300 spotkań za nami, to jest rekord wszechczasów w polskiej polityce. Będziemy go teraz śrubować przez kilka następnych tygodni. I dlaczego wkładamy w tą kampanię tyle wysiłku, tyle pracy, tyle energii? Dlatego, że tak bardzo chcemy, żeby wreszcie w Polsce w końcu coś się zmieniło, żeby wreszcie było inaczej, żeby wreszcie niektóre sprawy poszły do przodu, bo nasi politycy to tylko mówią, a nic nie robią, nie dokonują żadnych realnych zmian, a my chcemy, żeby wreszcie zaczęło coś się zmieniać. Powiedzcie mi państwo, czy znacie kogoś, kto jest zadowolony z naszej ochrony zdrowia? Wy nie znacie, a ja znam. Politycy są zadowoleni, bo nic z tym nie robią już od tak wielu lat. Przecież ten dziadowski system ochrony zdrowia w Polsce to nie z 2003 roku, ma już 22 lata. Potem przyszło 20 lat popisu i nic z tym nie zrobili. Żadnej istotnej reformy systemu ochrony zdrowia, nic, palcem nie ruszyli. A Polacy nie chcą tego dziadowskiego systemu. Polacy nie chcą czekać kilka lat w kolejce do lekarza specjalisty. Polacy chcą, żeby to zmienić, ale politycy nic z tym nie robią, bo im się nie chce, bo oni tylko chcą mówić, a do roboty to tam nie ma komór, pracować im się nie chce, tylko woleliby mówić. Teraz to bez przerwy mówią o obronności, o naszym bezpieczeństwie, o naszej armii, ale znowu tylko mówią. A realnie do czego doprowadzili? Do tego, że gdy parę tygodni temu Generał Dariusz Łukowski, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, był w telewizji i dostał pytanie od redaktora Rymanowskiego: panie generale, a ile Polska by się broniła, gdyby nas teraz Rosja napadła? To odpowiedział, że tydzień albo dwa, bo na tyle mamy zapasów. Tydzień albo dwa. To jest dziedzictwo 20 lat popisu. Do tego doprowadziło 20 lat popisu, że mamy zapasów na tydzień albo dwa, amunicji na 5 dni. I oni jeszcze mają czelność mówić w telewizji, że oni się zatroszczą o nasze bezpieczeństwo, że oni go będą pilnować, że oni się nim zajmą. Ja nie chcę, żeby oni dalej zajmowali się naszym bezpieczeństwem, bo kompletnie się do tego nie nadają, właśnie w praktyce to widzimy. Bo oni tylko mówią i nic nie robią. A jak robią, to zupełnie co innego niż mówią. Tak jak Trzaskowski, który mówi, na czas kampanii oczywiście, że bardzo ważne dla niego jest to, żeby być patriotą gospodarczym, że to ważne, żeby Polacy kupowali od Polaków, to wtedy wszystkim będzie lepiej. Tak mówi. A co robi jako prezydent Warszawy? Tramwaje ściąga z Korei, a mógłby z polskiej firmy PESA. Metro kopie mu firma turecka i nawet drzewka do sadzenia przy drogach w Warszawie. Warszawscy urzędnicy zamawiają z Niemiec. Jakby w Polsce drzewka nie można było kupić nawet. A skąd Trzaskowski chce, żebyśmy mieli energię elektryczną? No przecież nie z polskich elektrowni. Te chce zamykać, bo planeta mu płonie. Mamy ściągać niemieckie wiatraki albo importować energię prosto z Niemiec. A czy Trzaskowski uważa, że Polakom należy się wielkie lotnisko? Czy jest za CPK? A gdzie tam? Mówi Trzaskowski. Po co Polakom lotnisko? W Berlinie jest lotnisko. Tam możemy jeździć, a nie żeby latać z Polski. I on to jeszcze nazywa patriotyzmem gospodarczym, że i to jest patriotyzm, to niemiecki, bo na pewno nie polski. A potrzebujemy prezydenta, który przede wszystkim będzie dbał o polskie interesy, a nie zagraniczne. Ale niestety ci politycy nie dbają o nasze interesy, nie dbają o nasze pieniądze. Wydają je kompletnie bez sensu, na głupoty. Marnują albo kradną. Przecież nasze wojsko nie ma amunicji, dlatego że nie ma pieniędzy. My wydajemy na wojsko więcej niż Izrael, to są olbrzymie kwoty. I te państwa mają za te pieniądze olbrzymie i nowoczesne, potężne armie. A my amunicji na 5 dni, prowiantu na 3 dni i żołnierzy, którzy słyszą od Hołowni, że mają wdeptywać Putina w ziemię, a się skarżą, że nawet butów nie mają do tego wdeptywania. Na boso mają go wdeptywać, do tego doprowadzili. Gdzie te wszystkie pieniądze, na co oni je wydali? No ale wojsko to są miliardowe kontrakty. To zwyczajny człowiek nie wie, czy to powinno kosztować 3, 4 czy 15 miliardów. Najlepiej skalę marnotrawstwa to widać przy mniejszych wydatkach, przy kwotach i przy rzeczach, które są bliższe naszemu życiu, bo to już od razu widać, jak oni marnują nasze pieniądze.
Najlepsze przykłady są z Warszawy. Słynna toaleta Trzaskowskiego za 650 tysięcy złotych postawiona tam w parku w błocie. Dlaczego ona tyle kosztuje? Byście sobie państwo dom za to zbudowali, oni samą toaletę. To jest jakaś pancerna toaleta, jakiś kibloschron, tam można się schować na wypadek bombardowania, przeżyć wojnę. No dlaczego to tyle kosztuje? A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na to, że cała Polska się z nich śmiała z tej toalety? Drugą kupili taką samą, też za 650 tysięcy, bardzo dobitnie pokazali, gdzie mają zdanie Polaków, gdzie mają pieniądze z podatków Polaków. W tej toalecie je spuścili za 650 tysięcy. Albo moja ulubiona inwestycja Trzaskowskiego, wielkie gipsowe, 3-metrowe, niebieskie jajo z placu Pięciu Rogów za 200 tysięcy złotych. Zastanówcie się państwo, kto z was, mając wolne 200 tysięcy, kupiłby sobie za to gipsowe jajo? Nikt! Nikt normalny, bo szanujecie swoje pieniądze. Oni naszych pieniędzy nie szanują i kupują takie rzeczy. Jak to wyglądało? Szedł urzędnik przez Warszawę, tak wchodzi na ten plac, tak patrzy, rozgląda się, no czegoś mi tu brakuje, no coś by się tu przydało. I wymyślił, gipsowego jaja mu brakowało i kupił za nasze 200 tysięcy. I w ogóle ja wcześniej przyznaję, że się nie zastanawiałem, dlaczego to jajo kosztuje aż 200 tysięcy. No nigdy nie kupowałem takich jaj, nie sprawdzałem ich ceny, to nie wiedziałem. Ale parę tygodni temu wyjeżdżałem z Opola, bo miałem tam spotkanie. Wyjeżdżam z Opola, już prawie rogatki miasta, nagle patrzę, oczom nie wierzę. No przy drodze stoi wielkie, tym razem czerwone, gipsowe jajo. To się od razu zatrzymałem zbadać sprawę. Wyszedłem z samochodu. Jajo stało przed wejściem do Muzeum Wsi Opolskiej. Z muzeum wyszły takie panie, które tam pracowały. Ja taki zdziwiony patrzę na to jajo. One zdziwione patrzą na mnie, to nam się nawiązał kontakt wzrokowy i się jej pytam, drogie panie, a po ile te jaja tu macie w tym Opolu? Bo w Warszawie takie same, tyle że niebieskie, to za 200 tysięcy. Panie, jakie 200 tysięcy? To kilka tysięcy złotych kosztuje. A wiem, bo właśnie drugie takie zamawiamy. To dlaczego pod Opolem jajo jest za kilka tysięcy, a w Warszawie za 200? I dlaczego ja w ogóle mówię o tym jaju tyle? Dlatego, że to jajo to jest najlepszy symbol, jaki znam, polskich wydatków publicznych. Jak politycy się biorą za wydawanie waszych pieniędzy, to jest jak z tym jajem. Kupują coś, czego nikt nie potrzebuje, co nie rozwiązuje naszego żadnego problemu, co do niczego nie pasuje, co jest nam niepotrzebne i przepłacają jeszcze ze 20 razy. Dokładnie jak z tym jajem. Byłem też niedawno w Radomiu. W Radomiu też jest jajo. Nazywa się lotnisko Warszawa-Radom. Najlepsze lotnisko w całej Polsce. Na takim jeszcze nie byliście pewnie. Jedzie się samochodem, no luksusowo, żadnych korków, kolejek, bo nikt tam nie jeździ. Dojeżdża się na miejsce, takie wielki parking po horyzont i wszystkie miejsca wolne, nie trzeba nic rezerwować. Można pod samymi drzwiami na lotnisko zaparkować bez problemu. A jak się wchodzi do środka, tam to dopiero luksus. Chce się nadać bagaże, zero kolejek, od ręki obsługują. Przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, znowu zero problemów, żadnej kolejki, nic. I czyste lotnisko, jakby nieużywane już 2 lata ma.
Tylko jest jeden problem. Jak spojrzałem na tablicę przylotów i odlotów, to żaden samolot tam nie latał. Wszystko mają na tym lotnisku, wszystko jest. Tylko samolotów nie ma i nie da się gdzie polecieć. I zapłacili za nie 800 milionów złotych z naszych podatków. Pomyślcie państwo, ile przydatnych rzeczy można by kupić za 800 milionów. Można by kupić 1200 toalet Trzaskowskiego albo 4000 gipsowych jaj. Po jednym jaju w każdej polskiej gminie. To nie. To kupili lotnisko, z którego nikt nie lata. Tak marnują nasze pieniądze. Przez nich za wszystko płacimy więcej. Czy wy wiecie, że płacicie za prąd najwięcej w całej Europie? Nikt nie płaci za prąd tyle, co Polacy. Płacimy najwięcej. Cała Europa ma drogi prąd, ale my mamy najdroższy. A dlaczego? Bo za energetykę też u nas odpowiada ta banda nieudaczników, nasi politycy. I tak się tym zajęli, że płacimy najwięcej. Zobaczcie, że wszyscy dookoła Polski już od dawna mają elektrownie jądrowe, dali radę zbudować. Maleńka Słowacja ma dwie elektrownie jądrowe, a my? A my nic, ani jednej. Za to mamy 65 różnych aktów prawnych regulujących działanie elektrowni jądrowej. Państwową spółkę do budowy elektrowni jądrowej też mamy. I mamy nawet Państwową Agencję do Nadzoru nad Elektrownią Jądrową. Normalnie stoi budynek, w środku pracują urzędnicy, tylko że nie ma co nadzorować, bo elektrowni nie ma. Tej jednej rzeczy zabrakło w całym systemie, wszystko inne mają. Jak na tym lotnisku w Radomiu wszystko jest poza samolotami, to my wszystko mamy poza elektrownią. Nawet nie zaczęli jej budować. Łopaty w ziemię nie wbili od 20 lat, tylko mówią, bo oni są dobrzy w mówieniu, a nie w robieniu. Mówią teraz, że no jeszcze 20 lat i już się uda. Razem 40 lat będą budować jedną elektrownię. W normalnych państwach to tyle nie trwa. Nawet w dzikich państwach to tyle nie trwa. W Bangladeszu rok temu skończyli budowę i zajęło im to tylko 10 lat, a u nas 40. Zobaczcie, o ile nasi politycy są gorsi od tych z Bangladeszu. A ten Zielony Ład to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To już teraz nie ma absolutnie żadnego sensu. Trump pierwszego dnia powiedział, odrzucamy Zielony Ład, stawiamy na paliwa kopalne, żeby mieć tanią energię. Chiny, Indie, Afryka to samo. Wszyscy stawiają na tanią energię, tylko my w Europie stawiamy na drogą energię, na zniszczenie gospodarki, przemysłu, rolnictwa, wzrost kosztów życia, nie wiadomo po co. Zielony Ład tylko Polskę będzie kosztował kilka bilionów złotych. Wychodzi po 250 tysięcy złotych od osoby. To jest koszt Zielonego Ładu. 250 tysięcy od osoby. A na co będziemy tyle płacić? Na to, żeby za 20 lat było jeden stopień chłodniej. Świetna inwestycja. Chcecie państwo za to płacić 250 tysięcy?
Ja myślę, że nie, nikt normalny nie chce. Tylko nasz rząd chce, żebyśmy płacili. Ja nie chcę płacić 250 tysięcy złotych na to, żeby było mi chłodniej. Że wolałbym za to pieniądze kupić to niebieskie gipsowe jajo i postawić sobie w ogrodzie, a nie płacić za to, żeby było chłodniej. No ja nie chcę tego robić. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, ogrzewania, rosną koszty produkcji, upada przemysł i rolnictwo. Co chwilę ci wariaci wymyślają jakieś nowe przepisy, żeby utrudnić życie rolnikom. Ostatnio wymyślili w Unii, że trzeba rejestrować w urzędzie wszystkie kury. Wiecie, ile to jest roboty, żeby każdą kurę zarejestrować w urzędzie? Ile to jest zbędnych kosztów, jakie to bardzo jest do nikomu, do niczego niepotrzebne. I w tym samym czasie, kiedy Unia chce rejestrować wszystkie kury, do Unii wpływają setki tysięcy nielegalnych migrantów. Może by ich zaczęli rejestrować. Niech się odwalą od naszych kur i zajmą swoimi migrantami. Kury nikomu krzywdy nie robią, a migranci tak. Wszędzie, gdzie się pojawiają masowe migracje, tam drastycznie rośnie przestępczość. Szwecja kiedyś była najbezpieczniejszym miejscem na ziemi, a teraz mają w jeden rok 400 strzelanin, 150 zamachów bombowych. Szwecja jest tym miejscem na całym świecie, gdzie wybucha najwięcej bomb poza obszarami objętymi działaniami wojennymi. A to kiedyś było bezpieczne miejsce. No i Szwedzi dalej są spokojni, bo za 97% strzelanin w Szwecji odpowiadają imigranci i dzieci imigrantów. Za 97%. Szwedzi dalej są spokojni, zupełnie jak Polacy, ale w przeciwieństwie do nas już nie żyją w spokojnym i bezpiecznym państwie, bo sobie naściągali problemów z całego świata. I musimy zrobić wszystko, co możliwe, żeby w Polsce ta historia się nie powtórzyła, żeby w Polsce dalej było bezpiecznie tak jak teraz. Ale niestety nie mam pełnego przekonania, że nasz rząd to rozumie i chce zadbać o nasze bezpieczeństwo. Przecież kilka lat temu, jak Łukaszenko zaczął ściągać te tysiące nielegalnych migrantów, żeby szturmowali naszą granicę z Białorusią, to wtedy Tusk mówił, że to są dobrzy ludzie ci migranci. Posłowie Platformy biegali na granicę, przeszkadzali Straży Granicznej, pizzę im tam zamawiali tym migrantom. To wtedy Platforma była przeciwko budowie muru na granicy z Białorusią. A potem przejęli władzę i im się zmieniło, jak oni to mówią, czasy się zmieniły. Teraz mówią, że jest wojna hybrydowa i że oni będą bronić naszej granicy. Ale wtedy też była wojna hybrydowa. I Platforma Obywatelska wzięła wtedy udział w tej wojnie hybrydowej. Tylko że po stronie Białorusi, a nie po stronie Polski. A teraz z kolei pilnują interesu niemieckiego na naszej zachodniej granicy. Niemiecka policja cały czas podrzuca nam nielegalnych migrantów. I Tusk nic z tym nie robi. Tylko w zeszłym roku Niemcy nam podrzucili 9 tysięcy nielegalnych migrantów. A co robi Tusk?
Buduje za pół miliarda złotych 49 centrów integracji cudzoziemców. A wiecie, co się dzieje? Jak któreś miasto nie chce centrów integracji cudzoziemców, nie chce nielegalnych migrantów, to dostaje pismo od platformerskiej władzy. W łódzkim dostają od marszałek Skrzydlewskiej z Platformy, która wysłała chociażby do prezydenta Piotrkowa pismo, że jak tam nie chcą migrantów, to znaczy, że oni są tam dyskryminacyjni, a Unia Europejska stoi na fundamencie antydyskryminacyjnym. Więc jeżeli Piotrków dalej nie będzie chciał Centrum Integracji Cudzoziemców, to zostanie odcięty od pieniędzy unijnych, a te, co wziął wcześniej, ma oddać z odsetkami. To jest pismo, które Skrzydlewska wysłała w kwietniu 2025 roku, miesiąc temu. To jest najbardziej aktualne podejście Platformy do migrantów. Szantaż. Albo bierzecie nielegalnych migrantów, albo odcinamy was od pieniędzy. Platforma, kwiecień 2025. Ale jestem przekonany, że pomimo tego Polacy dalej będą mieli olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku. Polacy nie dadzą się tak szantażować. Polacy nie zgodzą się na przyjmowanie nielegalnych migrantów, na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Nigdy się na to nie zgodzimy, nigdy na to nie pozwolimy. Bo Polacy to wspaniały, mądry i rozsądny naród. I Polacy takie rzeczy rozumieją. Tak wiele wyszło nam, Polakom, jako narodowi, ale niestety nie wszystko. Nie wyszła nam nasza klasa polityczna, nie wyszły nam nasze rządy. Za co ci ludzie się biorą? To nie działa. To w rankingach jesteśmy pod sam koniec z jakimiś dzikimi krajami. Prąd najdroższy w całej Europie. Energetyka jądrowa 20 lat za Bangladeszem. Ranking systemów ochrony zdrowia. Polska dopiero 60. miejsce. Gorzej niż w Libanie, gorzej niż w Azerbejdżanie. Ranking systemów podatkowych na 64 badane państwa. Polska 63. Mamy gorsze podatki niż Kenia, Pakistan, Nigeria, Indonezja. A pod względem sztucznej inteligencji Amerykanie nas ostatnio umieścili między Mongolią i Burkina Faso. I ja im się nie dziwię w ogóle, bo nie oceniali naszych naukowców, naszych firm, naszych programistów. Oceniali nasz rząd. Spojrzeli na Tuska, no i wyszła im Mongolia. W ogóle im się nie dziwię, w ogóle. I u nas niestety tak jest w każdym ministerstwie. Wstawiają tam kogoś, kto się w ogóle na tym nie zna. Kto jest ministrem zdrowia? Pani Leszczyna, z zawodu wykształcenia polonistka. Nigdy nic wspólnego ze zdrowiem nie miała, chyba że do lekarza szła, jak coś ją bolało. Nigdy się tym nie zajmowała. A jaki miała plan na naprawę systemu? To mówiła w wywiadach. Powiedziała, że jak ona wygra, to wszystkie problemy ochrony zdrowia znikną jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. No i nie wyszło. Cały misterny plan się nie uda. Nasz ciężko uwierzyć. Naczytała się w szkole z dzieciakami Harry'ego Pottera i myślała, że to takie proste i niestety rzeczywistość ją przerosła. Ale żeby nie było, mamy w rządzie lekarza.
Władysław Kosiniak-Kamysz oczywiście nie został ministrem zdrowia, bo się na tym zna. To bez sensu, żeby robił coś, na czym się zna. Zrobili go ministrem obrony narodowej, bo się na tym nie zna. Więc był najlepszym kandydatem. I się facet nie przejmuje, że nasza obrona nie jest, że nasza armia nie jest gotowa do obrony, że mamy amunicji na 5 dni wojny. On nie ma problemu, bo on jest gotowy. Pochwalił się już w wywiadzie, że ma spakowany plecak ucieczkowy, więc on jest gotowy, on się nie będzie przejmował, co on się będzie stresował. To my się mamy stresować, a nie on, on nie jest od tego. Tak jest w każdym ministerstwie, na samej górze. Stawiają kogoś, kto się w ogóle na tym nie zna. To co on robi, jak nic nie potrafi? No nic nie robi, swoich kolesi z partii zatrudnia. A co oni robią? No niespodzianka, też nic nie robią, bo nie potrafią. Swoich zatrudniają. I od samej góry do samego dołu, na wszystkich stanowiskach decyzyjnych są sami ludzie, którzy nic nie potrafią. To jak tu ma cokolwiek działać? A prawdziwi eksperci, specjaliści nie są w stanie nic z tym zrobić, nie są w stanie awansować, nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton. I to jest, proszę państwa, nasze zadanie. To my wszyscy musimy w końcu skruszyć ten partyjny beton, bo jak my tego nie zrobimy, to nikt inny za nas tego nie zrobi i nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby w końcu w Polsce coś się zmieniło. Bo jak się nie zmieni, to dalej będziemy żyli w tym dziadowskim państwie, robionym z tektury łączonej na trytytki i nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby w końcu coś się zmieniło i zobaczycie, że my to zmienimy. Bo Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na lepsze państwo niż jest tam w Mongolii, Burkina Faso, Bangladeszu, Kenii czy Nigerii. Zasługujemy na więcej. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jak zostanę prezydentem, zawetuję każdą ustawę, która podnosi lub komplikuje podatki. Każdą. Żadnego podatku więcej. Nic im nie dam. Polacy zasługują na tanią energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, spadną koszty produkcji. Będziemy ratować nasz przemysł, nasze rolnictwo. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice. Nie pozwolę na masowe migracje, jeżeli jeszcze raz przyjedzie tu jakiś niemiecki radiowóz z migrantami, to im ten radiowóz zarekwirujemy. Migrantów odeślemy, a policjantów aresztujemy, bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz. Nie będą na ich podrzucać. I nie pozwolę na wysłanie wojska polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę! Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy tutaj, Niemcy, Ukraińcy, będą się dopasowywać do polskich interesów, polskiego prawa, polskiej kultury i polskiego języka, bo tu jest Polska. To my tu jesteśmy u siebie, a nie oni. To oni mają się dostosować do nas, a nie my do nich.
Marzy mi się silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chcę Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale zajmuje się tym dobrze i na poważnie. Chcę Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, a nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy Waszyngtonu. Chcę Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną polską politykę historyczną i asertywną politykę zagraniczną. Ale chciałbym Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć, na co chcą wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze, bo to nasza sprawa i nikomu nic do tego. Chcę Polski bogatej, ale bogatej bogactwem Polaków, z niskimi, prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa, no i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy. Silna, dumna, bogata i bezpieczna. I mam wielką nadzieję, że już niedługo w Polsce coś się zmieni. I taką Polskę razem zbudujemy, będziemy w niej żyli. Z naszymi rodzinami, zostawimy ją naszym dzieciom i wnukom. I mam też nadzieję, że państwo również chcecie takiej Polski. Chcecie mieć niskie i proste podatki? Szczelne granice? Prezydenta, który dba przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie na mnie w tych wyborach 18 maja. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję Zgierz. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do zobaczenia.